Cięcie.
No dobrze, to, to dzisiaj będzie, będzie część właściwsza e, dowodu. Może to, może to jakoś się da sensownie ułożyć. E, część właściwsza dowodu D P D A. Piotrek Hofman wyszedł z inicjatywą nagrania tego, bo nigdy jeszcze w historii świata dowód D P D A nie został nagrany. No ale po polsku, no chyba po polsku, nie? Więc y, ta wiedza zostanie roz... zawężona do y, tylko Polaków. Y, no dobrze, więc dzisiaj y, będzie hardkorowo, już to od razu.
Nie tylko Polaków. Nie tylko Polaków. Nie tylko Polaków.
Nie tylko Polaków.
Nie, nie, nie tylko. Tu jest pan przykład.
Do, y,
Patrz, siedzi.
do osób rozumiejących język polski. Y, no więc będzie hardkorowo dzisiaj. I najprawdopodobniej nie skończy się tylko na wykładzie, ale też e, część ćwiczeń e, zajmie ten dowód. Miejmy nadzieję, że część. E, no i co, no to ja, ja mam nadzieję, że ja rozumiem ten dowód. Mam w takim przekonaniu, ale to może być fałszywe przekonanie, więc jakby coś to niech Państwo przerywają, pytają się. Ja podejrzewam, że coś tu wyjdzie, jakieś, nie wiem, jakieś felery wyjdą. E, <clears throat> No dobrze, to może tyle na wstępie. No to dla przypomnienia ja referuję dowód Petra Jančara z dwa tysiące jedenastego roku. To na zeszłym wykładzie robiłem już taki wstęp. Petr Jančar. Nawet jeszcze z nim wczoraj mailowałem. dwa tysiące jedenastego roku. No i równoważność języków D P D A rozważam, ale tak naprawdę już na zeszłym wykładzie zredukowałem to do równoważności trace'ów, no chyba po polsku śladów się mówi. E, czyli tak naprawdę robimy równoważność śladów. E, to znaczy po prostu zakładamy, że każdy stan, aha, ten D P D A, czyli deterministyczny automat ze stosem, akceptuje przez stany, przez zbiór stanów akceptujących. A jeżeli mówimy o języku, a jeżeli mówimy o śladach, to po prostu zakładamy, że wszystkie stany są akceptujące. Ok? Czyli no, słowo może być niezaakceptowane w ten sposób, że gdzieś tam po prostu nie ma, e, e, no, no nie ma tranzycji po nim, tak? Nie da rady, nie można odpalić po jakiejś literze A. Tranzycji, no więc dane są dwa, no wiadomo, dane są dwa jakieś tam e, dwie konfiguracje początkowe i pytanie, czy one są równoważne, mają te równoważne ślady.
Dobra, no to to, to robimy. Ja będę pokazywał rozstrzygalność, mimo że ten dowód zdaje się da się przerobić do takiego, który będzie działał w czasie tower. Tak, wieża dwójek wysokości no, jakiejś wielomenowej od, yy, od wielkości wejścia. E, dobra, teraz jaki jest plan? <clears throat> Plan jest ogólnie rzecz biorąc taki, żeby zrobić ten dowód przez, przez bazę. Czyli, no i po to na pracowicie przez połowę zeszłego wykładu no, pokazywałem jakiś dowód dla bazy. Przy czym ten dowód będzie troszkę inny. Bardziej chodziło mi o koncepcję bazy. Więc co to będzie baza? Baza to będzie skończona ilość pewnych, pewnych par obiektów. No to nie będą dokładnie konfiguracje D P D A, tylko jakieś tam termy. To wprowadzę to po kolei. W każdym razie tam coś w stylu drzewek z kontekstami. W każdym razie będzie skończona ilość par, które będą w zamyśle równoważne. Tak? Lewa strona pary i prawa strona pary są równoważne. I taka baza skończona, ona będzie generowała pewną równoważność. No i my będziemy... No na początku wprowadzę takie pojęcia wstępne, powiem w ogóle jakby skąd się biorą te termy i tak dalej, jakieś konteksty i czym ma być generalnie baza. To będzie pierwsza część tego wykładu. Druga część będzie taka, jak sprawdzić, no bo hmm, można, pod, no, yy, <clears throat> można wziąć jakąś taką skończoną liczbę tych par, która jest niepoprawna, one są nierównoważne, no i chcielibyśmy umieć sprawdzać, czy ta baza, którą aktualnie pracujemy, jest poprawna. To znaczy, że to, co ona generuje, bo taka baza, jak mamy powiedzenie, że jakaś alfa jeden jest równoważna jakiś beta jeden, jakiś alfa dwa równoważna beta dwa, to to generuje w jakiś tam sposób no, zbiór innych równoważnych rzeczy. I poprawność bazy to będzie to, że wszystko, co ona generuje, to faktycznie jest równoważne w sensie tych śladów. To to będzie jedna rzecz, znaczy to będzie druga część wykładu. Yy, a trzecia część to będzie taka, że dowód, że faktycznie istnieje skończona baza. To znaczy, że istnieje taka baza skończona, która nie tylko wszystko, co generuje, to jest poprawne, bo to, żeby wszystko generować, to jest poprawne, to można podać po prostu tylko takie same termy na przykład, prawda? A A, B, B, C, C, tak? I to wszystko jest po OK. Ale żeby była taka baza, która generuje wszystko, co jest równoważne. I to będzie najtrudniejsza część dowodu. No dobra, to to jest taki plan. Dobrze.
Aha, no dobrze, no to pierwszy problem... Aha, czy tutaj to widać, czy właśnie za daleko to yy, jest ok.
Nie, to okej było. Znaczy, jakoś tam przybliżyłem coś tam.
Dobra. Teraz, jaki jest problem z, hmm, z tymi automatami ze stosem, z tym D P D A? Na zeszłym wykładzie żeśmy rozważali takie D P D A, które mają tylko jeden stan. No i tam konfiguracja de facto wyglądała, no wyglądała jakoś tak, prawda? No sam stos, powiedzmy sobie. No i wtedy, jeżeli mieliśmy jakąś taką własność, że no alfa jest równoważne beta, to będę na, y, tak oznaczał równoważność śladów, no to z tego wynikało, no, że w szczególności jak położymy jakąś tą samą gammę na, na, na alfie, no to ona będzie równoważna gamma beta. Tak? No to taka kompozycjonalność była e, w sytuacji, gdy mieliśmy po prostu, gdyby nie było stanu, tak? Był jeden stan. No i teraz problem z, z tymi automatami ze stosem e, polega na tym, że to tak dobrze nie działa. No bo jeżeli weźmiemy sobie, powiedzmy, jakiś stan P i alfa i on jest równoważny P i beta, tak będę oznaczał, że to jest stan i taka jest konfiguracja na stosie. Okay? No to to nie implikuje tego, że no, taką konfigurację to ja będę pisał w tę stronę, że czubek jest z lewej, tak? Okay? Gamma beta. No to nie, to nie implikuje, że gam, P od gamma alfa jest równoważne P od gamma beta. Dlaczego to nie implikuje? No bo wyobraźmy sobie, jak wyglądają te dwie rzeczy. No tu jest jakiś stan P, tu jest gamma na czubku, to jest alfa i tu jest P, gamma i beta. No i stąd się robi jakiś ruch, stąd się robi jakiś, jakiś ruch, tak? Powiedzmy po literze A coś się tam dzieje, tu po literze A coś się tam dzieje. Można sobie wyobrazić to jako taką trochę grę po dwóch stronach. Jest dwóch graczy yy, i oni chcą sprawdzić, albo po prostu sprawdzamy sobie, czy jakieś konkretne słowo po lewej stronie da się odpalić, po prawej stronie da się odpalić. No i może być tak, że faktycznie po jakimś ciągu liter ta gamma zostanie zrzucona, ale na przykład dojdziemy, no to jest jakiś taki naj, najprostszy przykład, dojdziemy do innego stanu Q, gdy tu będzie alfa, a tu będzie inny stan Q i tu będzie beta. Prawda? Schodząc w dół możemy na przykład zmienić stan. Widać? No więc gdyby tu na przykład było dla wszystkich tych stanów, dla każdego stanu P, P alfa była równoważna P beta, no to już by coś takiego zachodziło, tak? Ale <clears throat> chodzi o to, że tu jest problem z tą kompozycjonalnością. No a my, żeby zrobić sobie jakąś bazę jakichś równoważnych rzeczy i z nich generować inne równoważne, to my umie- musimy umie- umieć jakoś tak składać dwie rzeczy w jedną.
No i to jest główna motywacja za tym, że żeby tu ten system jakoś przerobić. I to, co Jančar proponuje, no jakoś bazu-, bazując na starszych propozycjach, to jest, że on będzie rozważał mm, no tak, on to nazwał First Order Grammars, czyli gramatyki pierwszego rzędu. Ale to jest może dziwna nazwa. Zaraz powiem, o co chodzi. W skrócie on chce jakby... Hmm, on zamiast na takich konfiguracjach, że stan i stos, on będzie pracował na tak zwanych termach, no, czyli po prostu drzewkach. Mm. I będzie te... Yy, dobra, może na przykładzie. Jakiemu termowi odpowiada taka konfiguracja? I te gramatyki pierwszego rzędu to będą gramatyki, które będą operować na tych termach. Zaraz Państwo, mam nadzieję, zobaczą na przykładzie. No, P i X, Y, Z. Jakiemu odpowiada termowi? A, i no i teraz my musimy, no może P dwa. Powiedzmy sobie, że są trzy stany. Jest stan P jeden, P dwa, P trzy. Ok? To teraz tak. To odpowiada takiemu termowi. Na czubku jest coś takiego. I teraz tu są jakby trzy możliwości. Myślimy o tym w ten sposób, że jeśli spopujemy x, to będziemy w Y Z, ale nie będzie wiadomo, czy jesteśmy w P jeden, czy P dwa, czy P trzy. Znaczy, będzie wiadomo, ale my w tej chwili tego nie wiemy. Więc będzie albo takie coś możliwe, albo takie coś możliwe, albo takie coś możliwe. No i teraz, jeżeli spopujemy Y, no to będzie Z i teraz on będzie albo P jeden. To jest jakby taki symbol, tak? Stan i, i, i terminal. E, nie, nie tu nie. P dwa Z albo P trzy Z. No i teraz co z P, P dwa Y? No ja powinienem narysować takich samych, ta, taką samą trójkę dzieci. Też, też jak popujemy go, no to też powinien mieć dziecko P jeden Z, P dwa Z, P trzy Z. Ale ja nie się nie chcę te, tego drzewka rysować tak, że tu jest trzy na tym poziomie, tu jest dziewięć, później dwadzieścia siedem powiedzmy sobie. Więc będę kolapsował pod drzewa, które wyglądają tak samo. Więc no to należy myśleć o tym w ten sposób, że, że to są strzałki, ok? Z góry w dół. Więc ten też ma po prostu takie dziecko, takie dziecko i takie dziecko. I ten tak samo.
I oni wszyscy teraz mają, spojrzę, żeby tak samo e, to narysować jak w tym. No i teraz jeżeli spopuje się to, no to już tam będzie pusty stos. Stamtąd się nic nie zrobi. No i tu wprowadzamy jakiś taki symbol, no nic. Tak?
Ale stan też będzie?
Nie, już nie ma tam stanu, no bo to już jak masz pusty stos, to już nic, yy, zakładamy, że nic nie możesz zrobić. Tu chyba jest jakaś taka jedna subtelność. Tak. No, te dzieci są y, ponumerowane. Ten, ten jest jakby pierwszy, drugi, jest trzeci, tak? Bo myśl jest taka, że my musimy wiedzieć, że jeśli spopujemy i przechodzimy do stanu P trzy, to idziemy do trzeciego dziecka. Widzą Państwo, że to... No, w związku z tym tutaj... No tutaj to wiadomo, jak są ponumerowane. jeden, dwa, trzy. A tutaj na tych strzałkach są wszystkie numery. Czyli to są też tak naprawdę trzy strzałki, tylko że one wszystkie idą do tego. No mam nadzieję, że widać, jaka jest odpowiedniość, nie?
Możemy się umówić, że nigdy stos się nie opróżnia. Pewnie, no nie? I wtedy nie ma tego, tego, tej dolnej części.
Mm. No czemu nie?
Że automat nigdy tego nie robi. Możemy założyć.
A coś ta dolna część przeszkadza?
Nie.
Znaczy, nie wiem, może i tak, ale...
Jest troszkę inna niż cała reszta, ta dolna część, prowadząca do pineski, no nie?
Mhm.
Stąd, stąd ta sugestia.
Ale dół zawsze, be, dół zawsze będzie inny, bo nie będziesz miał z niego wyjścia na dół. W sensie musisz mieć zawsze jakieś dolne.
Chcesz zawsze mieć wyjście gdzieś. Okej. Okay. Nie, to taka uwaga.
No, dobra.
Nieistotna.
No i jak, jak wyglądają regułki przepisywania? No może prostsza będzie reguła taka, że na przykład co, co się dzieje, jeżeli mamy regułę taką, że jeśli mamy P dwa na czubku stosu, no to popujemy go i przechodzimy do P trzy. No to jak będzie... Hmm, tu, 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 jak tak ta reguła będzie wyglądała, no to w ten sposób hmm,
Mówimy o epsilon przejściu, czy mówimy tutaj o po literze jakiejś?
mówimy o przejściu po jakiejś literze. Po jakiejś literze, tak. Po jakiejś literze.
Mhm. Ale epsilon przejście też tutaj.
Więc w tym całym dowodzie epsilon przejście, no wydaje się, że mają być deterministyczne, ale w zasadzie w dowodzie ja nigdzie tego yy, jakoś tak nie dostrzegłem. Nie, no nie skupiałem się, może, może za mało się skupiłem na tym, żeby y, czytając ten dowód zrozumieć, gdzie tu się, gdzie tu jest ważne. Myślałem o tym dowodzie jako o dowodzie, który działa dla, y, y, że li, tranzycje są etykietowane literami. Podobno on działa również bez tego. To możemy się jakoś... Y... Generalnie mogą być epsilon tranzycje, ale muszą być deterministyczne, czyli jak jest epsilon tranzycja, to musi być tylko jedna i nic innego, yy, a jak nie ma, no to, to nie ma. Może ja powinienem formalnie jakoś napisać, jeżeli coś takiego mamy.
Nie no, na przykładzie może narysuję. No to jeżeli mamy coś takiego, no to z termu, który ma ileś tam dzieci, czyli jest, no to przechodzimy do tego termu, yy, że korzeniem jest P trzy Y, no i ma trójkę dzieci etykietowanych no wiadomo jak. No tu jest P jeden Z, P dwa Z, P trzy Z. No i tu jest ten, ta pineska, tak? Czyli widać, jak to się kolapsuje, tak? A teraz gdybyśmy mieli regułkę gramatyki taką, że na przykład przechodzimy do P jeden Y Z, to do czego to przechodzi? To na czubku mamy P jeden Y, pod spodem mamy wszystkie hmm, opcje P jeden Z, P dwa Z, P trzy Z. No i tutaj to co tam, prawda?
One Y disappeared.
Y
So you have remove X and put Y Z.
Y, Z. I should, I should draw it. I just don't want to. So here you have this. Uh, below you have all, all, all that. I should take it and draw it there. Which Y disappeared? No, I, I assumed that this transition is applied from here.
So you remove one X and you put Y and Z on top.
No, no, so
But X was on top of Y Z. So I expect Y, Z, Y, Z or something.
yes, yes, yes. I remove. I mean, so no. So what? Uh, yeah, yeah, yeah.
Ah, okay, it's going to finish.
It, it, it is indeed Y Z Y Z.
Okay. It's going to be longer than that.
Yeah. I just skipped this part uh, of the picture.
Okay, okay, okay. Mm-hmm.
Okay.
You cut off the root on the left and you put inside.
I, I, I do what I usually do. I, instead of that, I have Y Z, and the, the bottom is the same.
Yeah, you put this inside.
You need to copy several times the input, okay.
Yeah, because you, you think about this as possible futures.
Mm-hmm.
Uh, mógłbym teoretycznie to jakoś tak formalnie to e, dowodać. Nie wiem, czy pan widzi? Czy pan, może panu będzie wygodniej się...
Jak zaraz to, to
<laughs> Dobra, jak, jak pan uważa.
znaczy wydaje mi się, że
Ja wszystko widzę, bo jestem w pierwszym rzędzie.
Okej. Okay.
Niesławna pierwsza ławka kujonów.
Dobra. E, czy to na tym etapie e, wszyscy się zgadzają, że można zrobić taką zmianę do, do takich termów?
Ja przypuszczam, że żeby epsilon przejścia do tego dodać, yy, od razu w tym termie, który jest wynikiem tranzycji, uwzględnia się, uwzględnia się od razu chyba potencjalny epsilon przejścia.
Mhm. A, prawdopodobnie tak.
Jakoś, jakoś tak.
Ach, prawdopodobnie tak, że te epsilon przejścia to na poziomie tych gramatyk są, no bo rzeczywiście...
Jakoś tak, no nie? I wtedy, wtedy ten term, tutaj na razie termy są takie bardzo regularne, że mają na każdym poziomie dokładnie trzy wierzchołki.
I tak naprawdę nic nie dostajemy z tego. To jest dokładnie to samo, co jakbyśmy zapisali sobie słowo.
Tak, to jest dokładnie to samo, ja przeniosłem, nic żeśmy specjalnie nie zrobili, po prostu przenieśliśmy nasz problem na język termów.
A to tak ma być. Tak ma być. Tak, tak ma być.
Dlatego, że później będziemy yy, w tych termach yy, działać, tak? No to jest dopiero początek. Hmm, tak?
Na, na przykład weźmy sobie, że P jeden, że P jeden Y ma epsilon przejście, które jest, które jest pop, które jest popem.
Tak, na przykład, właśnie. Teraz gdyby było tak, że P jeden Y ma po, po epsilon przechodzi po do P trzy,
Epsilon pop. Konkretnie pop mieli, czyli do, do, P trzy, do P trzy na przykład, to wtedy od razu tutaj, w tym termie, który
to najprawdopodobniej od razu byśmy wywalili to wszystko.
od razu, tak, od razu, o, lepiej narysować byłoby, to znaczy tak, o, o tak, dokładnie tak. Mhm. Czyli epsilon pop jest od razu brany pod uwagę.
Ym, I kurczę,
Epsilon pop.
tu mam trochę wątpliwości, no bo generalnie skąd, jego, skąd, dlaczego to są gramatyki pierwszego rzędu? Bo on to w ten sposób zapisuje, że jak taką regułę w zasadzie napisać? No tak, ja to na rysunkach piszę, tak? Ale on mówi tak, no to ma jakiś symbol, jakiś symbol P dwa X i mówi, że no to, to coś ma trójkę dzieci, czyli ma zmienną x jeden, x dwa i x trzy. I jeżeli chcę zastosować taką regułę,
Mhm.
no to przechodzę do czego? Do P dwa, do P jeden Y, który ma trójkę dzieci.
Mhm.
No to może będę pisał tak, prawda? Tak, żeby widać było.
Mhm.
Który ma trójkę dzieci. Pierwsze dziecko to jest co? To jest P jeden Z. I ten P jeden Z ma trójkę dzieci, no właśnie tych, co były tutaj pod spodem. Tak? Te, tych dokładnie. Drugie dziecko to jest P dwa Z i ma trójkę tych właśnie dzieci. A trzecie dziecko to jest P trzy Z. Ma P X, X dwa, X trzy. No i koniec tego. Tak? Więc to dlatego to on nazywa gramatykami pierwszego rzędu, że to są po prostu zmienne. Tak o tym myśli i, i to. To jest nic innego jak ten rysunek, który ja napisa-, narysowałem tam. Zgadzają się Państwo?
Jak my piszemy tą taką ala tranzycję, to jak mówimy, że mamy P dwa X, to my w domyśle wiemy, że na stosie niżej leży też Y i Z.
Mhm.
Czy
Yy, jeszcze raz, jeżeli piszemy, że jest P dwa...
Piszemy to P dwa x od tam x jeden, x dwa, x trzy, no i twierdzimy, że przechodzimy do P jeden y, to...
Nie, my wiemy tylko, że na czubku, no, że jesteśmy w stanie P dwa i na czubku jest X. A co jest pod spodem nie wiemy, ale ta tranzycja robi tak, że patrzy tylko na czubek. No i ten czubek zamienia na Y Z. No to na nowym czubku jest Y, a pod spodem jest w pierwszej opcji Z, P jeden Z, w drugiej P dwa Z, w trzeciej P trzy Z.
A, dobrze, dobrze, dobrze. Mhm. Mhm.
A pod, to, co jest wszystko pod spodem, to kopiujemy.
Mhm.
Więc tutaj widać, że to jest tak naprawdę de facto drzewko, ale rysunkowo łatwiej jest myśleć o tym oko, jako o takiej, yy, no po prostu zlepiamy te same poddrzewa tego, tego termu, tego drzewa de facto i
Przy czym być może nie każda z tych opcji P jeden.